Dzień dobry, kochani, na kanale Jolki czy Dobre Światy. Mamy dziś środę 3 kwietnia, co daje nam dzień uniwersalny siódmy. A tu już coś nam poleciało. Spójrzmy, co to jest. Karta kochanków. Karta czystości, która podpowiada, że nie jesteśmy samotnymi wyspami. Aby mogło powstać coś nowego, trzeba zaprosić do swojego życia innych ludzi. Karta kochanków również w tarocie jest kartą wyboru, kartą decyzji, więc dzisiejszy dzień nakierowany jest na, ja bym powiedziała, czystość intencji, na taką czystość w relacjach z drugim też człowiekiem. I moi drodzy, czy potrafimy dokonywać właściwych wyborów, czy jak przypomnimy sobie energię początku tygodnia, która zapraszała nas do bycia w tu i teraz, która przypominała nam, że powinniśmy się dzielić swoimi wartościami, ale też przyglądać się, gdzie nasza energia wycieka, jak również przypominała nam, że jesteśmy odpowiedzialni za swoje życie, że jesteśmy sprawcami swojego życia, a jeżeli nie decydujemy sami, tylko ktoś za nas podejmuje decyzję, pozwalamy się zniewalać. O, mieliśmy niedawno Archanioła Gabriela. Znowu chciał dzisiaj do nas przemówić. I wyciągnięcie tej karty oznacza błogosławieństwo. Ja nie wiem, czy ta karta nie była na samym właśnie początku miesiąca, czy dni temu. Poproś Archanioła Gabriela działającego za pośrednictwem białego promienia, aby obdarzył Cię łaską i oczyszczeniem. Karta czystości. Zaproszenie Archanioła Gabriela nas do proszenia o tą czystość, o oczyszczenie. Czas, byś pozbył się starych wspomnień. To jest też ta energia z początku tygodnia.
Zresztą mamy kwiecień, a czwórka, już też o tym mówiłam numerologicznie, lubi sięgać pamięcią wstecz. Dobry czas, żeby się z tego uwalniać, aby zapraszać świeże energie, żeby mogło powstać coś nowego. Archanioł Gabriel wniesie w Twoje życie ład i dyscyplinę, sprawiając, że wszystko znajdzie się na swoim miejscu. Możesz także poprosić go o jasność umysłu i radość. Pamiętaj, że jesteś pięknym, jasnym i mądrym bytem duchowym. Twoje prawdziwe ja przysłonięte jest jedynie Twoją cielesną powłoką. Wyobraź sobie więc, że jesteś otoczony czystym, białym światłem. Pozwól swojemu duchowi ujawnić się i ulecieć. Afirmacja: jestem czystym, świetlistym bytem. I tak jak wczoraj zaproponowałam, znowu mam zwierzęta mówią i poprosimy o jedną kartę. Nie będę może znowu tak długo tasować, tylko pozwolę sobie ją wylosować dla nas. Dzisiaj mamy węża. Wąż, transformacja, dar wdzięczności, szacunek. Podziękuj przeszłym doświadczeniom i pozostaw je za sobą jak starą skórę. Może nie jeden z nas doświadczył czegoś trudnego i musi pozostawić tą przeszłość za sobą, do czego też dzisiaj energia Archanioła Gabriela zapraszała. Jeżeli chcecie, a ja chcę, więc jeszcze przeczytam, co autorka talii przytacza do tej karty. Wąż to zwierzę przejścia, symbol źródła wiedzy, transformacji i uzdrawiającej mocy. Wąż stoi na granicy śmierci tego, co stare i narodzin nowego. Jest przewodnikiem ukazującym się w momencie, gdy jesteś gotowa do transformacji. Wąż zabierze cię w podróż, podczas której pomoże rozpoznać stare procesy myślowe oraz przekonania, które już ci nie służą. To pozwoli ci raz na zawsze uwolnić się od ciężarów przeszłości.
Nowe przyjdzie jednak dopiero wtedy, gdy pokłonisz się przeszłym doświadczeniom i uznasz je oraz wyrazisz im wdzięczność. Dopiero wtedy może nadejść przemiana, która przyniesie Ci w darze zupełnie nową, doskonalszą jakość życia. Wąż przestrzega Cię przed oszukiwaniem samej siebie, przede wszystkim jeśli chodzi o szacunek do własnego ciała. Nawołuje do zadbania o nie tak, aby mieć stały i niczym niezakłócony dostęp do życiowej energii. Kochani, piękne przesłanie karty węża. Zrzućmy starą skórę, odrzućmy to, co nam już nie służy, pożegnajmy z wdzięcznością przeszłość. I dzisiaj energia czystości, jak również niech to będzie energia też wdzięczności, zaprasza, żeby pozamykać stare sprawy. Mamy dzisiaj koniunkcję Księżyca również z Jowiszem, co daje taki dobry duchowe czucie, można powiedzieć. Może przynieść jakieś dobre sny, ale również mamy kwadraturę Księżyca z trzema planetami, z Saturnem, z Wenus retrogradującą i z Merkurym, więc ten dzień może być taki chwiejny w emocjach i w uczuciach, bo pamiętajmy, że Księżyc to jest nasze czucie, to jest to, jak nie myślimy, ale czujemy. Więc przy tych trudniejszych aspektach, przy kwadraturach, możemy być czymś do głębi poruszeni, bo Wenus to nasze wartości, a Merkury to nasz logiczny umysł. Żebyśmy czegoś niepotrzebnie nie chlapnęli. Dziękuję Wam za obecność, dziękuję Wam za dziś. Zapraszam na jutro do podglądnięcia, nad czym się pochylić i co ważnego chcą nam energię przekazać. Pozdrawiam. Mam nadzieję, że okaże się to pożyteczne i do usłyszenia. Pa!